Cześć moi kochani, witam Was bardzo serdecznie ponownie. Sezon letnio-wakacyjny uważam za otwarty. Pierwszym filmikiem, który właśnie w tym sezonie letnim się pojawi, będzie pielęgnacja, ponieważ dużo nowych, fajnych kosmetyków mi doszło. W większości są to kosmetyki, które dostałam, ale mimo wszystko jeszcze jest kilka takich, które sama kupiłam, więc bardzo chętnie Wam dzisiaj pokażę, co nowego właśnie w mojej pielęgnacji będzie, bo są naprawdę bardzo, bardzo ciekawe produkty, więc serdecznie Was zapraszam do obejrzenia tego filmiku. Nie wyłączajcie go, bo naprawdę są ciekawe te rzeczy. Najpierw Wam powiem, czego ja do tej pory używałam. Są tutaj trzy takie podstawowe moje kosmetyki, które bardzo polubiłam, które mi się naprawdę super sprawdzały. Pierwszy jest to peeling. Peeling z Ziai. Spróbuję Wam robić tutaj zbliżenie, ale nie wiem, czy to dobrze będzie widać. <laughs> Jest to peeling z różą, taki o zapachu róży. Jest to naprawdę coś wspaniałego. Jest napisane, że to jest oczyszczanie mikrogranulkami każdy rodzaj skóry, czy to jest po prostu peeling taki mechaniczny. Ja pierwszy raz się spotkałam z peelingiem, który ma aż tak drobniutkie, piaseczkowe wręcz drobineczki. Świetnie ściera martwy naskórek. I muszę wam powiedzieć, że tych drobinek jest naprawdę od cholery. Jest tutaj naprawdę strasznie <laughs> dużo w tym peelingu. Naprawdę się pierwszy raz spotykam z takim peelingiem drobnoziarnistym i gdzie jest tych granulek po prostu pełno. Naprawdę super, super się sprawdza. Bardzo go lubię. Już praktycznie całe zużyte pudełka, mam całe zużyte opakowanie. Mam nadzieję, że będzie ostrość na mnie. I serdecznie polecam. On kosztuje około 10, chyba 8, 9, 10 zł, coś takiego. Ja go kupiłam w tym salonie Ziai, takim normalnym salonie. Więc tak, już mam końcówkę, więc zużywam go, bo mam teraz inny peeling, ale na razie chcę zużyć jeszcze ten, no jakieś 3-4 razy jeszcze mi zostało. Robię peeling oczywiście mniej więcej 2-3 razy w tygodniu, w zależności od tego, kiedy mi się przypomni, ale robię go dosyć często ostatnio. I naprawdę widzę różnicę w mojej skórze, lepiej mi się podkład trzyma przede wszystkim, dużo lepiej wszystkie podkłady wyglądają. Także jestem bardzo zadowolona z tego peelingu. I drugim takim fajnym kosmetykiem jest to krem. Krem również z różą. Ja nie wiem, ja bardzo lubię ogólnie kosmetyki, które pachną różą. Wiem, że nie każdy lubi, to jest taki kontrowersyjny zapach, ale mi się naprawdę podoba. I to jest przeciwzmarszczkowy krem odżywczy, 0% parabenów z Green Pharmacy. Zobaczcie, już zużycie jest takie, no na jakieś może 2 razy mi starczy, ponieważ ja też na wieczór dosyć dużo tego kremu używam. Na dzień niestety trzeba go troszeczkę w mniejszej ilości stosować, bo on się odrobinę potrafi, może nie ważyć, tylko rolować. Niektóre podkłady się po prostu rolują na nim, jeżeli za dużo go użyjemy, ale na noc naprawdę super. I teraz czuję ten zapach. Pięknie pachnie. On mi przypomina ogólnie taki krem, który kiedyś miałam do testów z Buff, nie, The Secret Soap Store. Identyczny, tylko że tamten był z jakimś chyba olejkiem arganowym, już dokładnie nie pamiętam, a ten jest właśnie z różą, ale identyczny ma i zapach, i konsystencję, jest taki piankowy, bardzo, bardzo przyjemny, więc naprawdę polecam serdecznie właśnie ten krem. I mam jeszcze płyn micelarny z Green Pharmacy, tylko kurczę, on jest w łazience, nie chce mi się już teraz lecieć. Ja już go kiedyś Wam pokazywałam z owsem. Taki naprawdę duży, półlitrowy słoiczek starcza mi na jakieś 3-4 miesiące. 3-4 miesiące, więc naprawdę jest fajny. Już mam też odrobinkę go zostało, także tą pielęgnację, którą do tej pory używałam, odstawiam na razie i teraz zamieniam to na inne produkty, które teraz Wam pokażę. Wiecie co? Spróbuję, nie wiem jak, czy jestem ostra, czy nie ostra, więc spróbuję tutaj zatrzymać ostrość i manualnie ją ustawić. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Więc tak, byłam na spotkaniu dokładnie 23 kwietnia, w dzień urodzin mojego męża. Byłam na spotkaniu Meet Beauty, to spotkanie vlogerek było na stadionie dziesięciolecia, na stadionie dziesięciolecia, to już nie jest dziesięciolecia, po prostu na Stadionie Narodowym w Warszawie. I między innymi była tam i Bielenda, i taka firma, która się zajmuje paznokciami, czyli Indigo. Z tej firmy, ja w ogóle tej firmy nie znałam. Pierwszy raz dostałam z niej lakiery właśnie, tak jako prezent, bo my te kosmetyki nie dostałyśmy kompletnie do testów, nie musimy w ogóle o nich mówić, tylko tak jak prezent po prostu dostałyśmy. I nie spodziewałam się, że oni w ogóle mają jakieś inne kosmetyki, typu na przykład balsamy do ciała. Dostałyśmy od tej firmy naprawdę bardzo dużo fajnych produktów. Każda z nas chyba inne zapachy dostała. I ta firma, moim zdaniem, jeżeli chodzi o balsamy, jakieś produkty do ciała, to nie wiem, czy do twarzy mają, ale na pewno to jest krem do rąk, a to jest balsam do ciała. To jest normalnie moim zdaniem zamiennik Bath & Body Worksa lub na przykład Victoria's Secret. Są zapachy no po prostu niesamowite. Pięknie pachną i to są takie niespotykane właśnie zapachy, takie z lepszej półki. Czuć, że to jest właśnie coś podobnego jak Bath & Body Works. Dla mnie te zapachy po prostu są zniewalające i jak za każdym razem, jak się wysmaruję tym balsamem do ciała, użyłam go chyba ze 3-4 razy do tej pory i wychodzę z łazienki, po prostu całe mieszkanie nie dość, że pachnie tym balsamem właśnie, to mój mąż mówi, co tak ładnie pachnie, a on rzadko kiedy w ogóle coś mi komplementuje, jakiś, nie wiem, zapach, czy jak mam perfumy, czy coś. Czasami powie, że ładnie pachnę, ale to mu się strasznie podoba. Za każdym razem mówi, że co tak ładnie pachnie, ja mówię, to ja pachnę. <laughs> No, bardzo mi się podoba, to jest naprawdę coś wspaniałego i jeżeli chodzi o nawilżanie, no to takie średnie jest, szczerze Wam powiem. Kremu do rąk jeszcze nie używałam, ale używałam właśnie ten balsam i bardzo szybko się wchłania przede wszystkim i ja potrzebuję jednak coś mocniejszego, takiego bardziej działającego, treściwszego na skórę, ale jako sam taki zapachowy właśnie kosmetyk na lato będzie idealny, bo on się naprawdę szybko wchłania, nic się nie klei, a pięknie pachnie, to jest tak piękny zapach, nie trzeba żadnych perfum, nic.
Więc Indigo serdecznie Wam polecam. I to jest chyba polska firma, nie mogłam nigdzie znaleźć właśnie potwierdzenia, czy to jest polskie. Więc tak, następną rzeczą, którą dostałam, jest to taki olejek właśnie z tej samej firmy, arganowy, z olejkiem arganowym i migdałowym. I on zawiera w sobie takie drobineczki złota, również wspaniały kosmetyk właśnie na lato, żeby troszeczkę się błyszczeć i też przecudownie pachnie, jak one pachną. Jak to kosmetyki pachną, no przysięgam Wam, to nie jest taki zapach, jak na przykład mają Eveline, nie wiem, jakieś inne takie drogeryjne właśnie balsamy, czy jakieś produkty do ciała. To jest coś takiego jak właśnie Victoria's Secret na przykład. No po prostu pięknie pachnące są, tak inaczej niż wszystkie. To tak, kolejną rzeczą tutaj dostałyśmy jeszcze krem do rąk, każda z nas dostała inny, ja akurat taki. Pokażę Wam w ogóle to opakowanie, bo jest takie przesłodkie. Tak się normalnie podjarałam, to strasznie, strasznie fajne to opakowanie. I ja mam tutaj z matrioszką, to jest zapach akurat matrioszka i wygląda w ten sposób. Takie małe do torebeczki. Ojć! O, z pompką. Super. I również pięknie pachnące. Tamtych zapachów jest naprawdę od groma, bardzo dużo jest. Podam Wam link na dole do tej firmy całej, bo naprawdę są super. Jak używałyście nie paznokcie, tylko jakieś lakiery do paznokci właśnie z tej firmy, to dajcie mi znać, jak się u Was sprawdzają. Bo jeżeli chodzi o lakiery, dostałam zestaw właśnie lakierów takich. Oj, czekajcie. O tak, tak się prezentują. I to są te zwykłe lakiery, nie żelowe, nie jakieś tam hybrydy, tylko zwykłe lakiery i seria taka właśnie neonowa, o, neonowa, o tego słowa mi brakowało. Jeśli chodzi o nie, bardzo wolno mi zasychają. Naprawdę strasznie wolno, także nie wiem, czy <laughs> będę z nich zadowolona, a kolory mają naprawdę przecudowne. Będę musiała jakieś top coat bazy na nich nakładać na nie, żeby mi po prostu szybciej schły, bo strasznie wolno schną. Ale jeżeli chodzi o balsamy, cud, cud, cud. Naprawdę cud, miód i orzeszki. Dostałyśmy jeszcze takie coś fajnego. To jest masło arganowe. Również przecudownie pachnie. Normalnie tak pięknie pachną te rzeczy. No, naprawdę. I to jest nie arganowe, co ja mówię, shea butter, czyli masło shea. Sunset Beach dokładnie, to jest akurat ten zapach. Więc to dostałyśmy. I tutaj jeszcze z tej firmy bazę właśnie taką. To jest jakaś taka baza albo odżywka, nie wiem dokładnie, jeszcze jej nie używałam. I dostałam top coat, przezroczysty całkowicie, właśnie z Indigo, ale też mi strasznie wolno schnie. Także nie wiem, jakoś nie jestem zadowolona, jeżeli chodzi o lakiery do paznokci. Tutaj dostałyśmy kilka próbek różnych perfum.
Od tej firmy również dostałyśmy jeszcze pilniczek, taki fajny polerkę, przyda się na pewno. I taki preparat do skórek. To jest taki olejek. Też w bardzo fajnym opakowaniu. O, w takim pisaczku, jak korektor wygląda ogólnie, prawda? Też jeszcze nieużywany. I mnóstwo próbek kremów do rąk. Ja oczywiście mam jeszcze dla Was rozdanie i prawdopodobnie chyba w tym filmiku, albo w innym filmiku, już nie wiem, czy będzie nie za długi ten filmik przypadkiem, ale mam dla Was kilka fajnych właśnie kosmetycznych rzeczy do rozdania, więc i te próbki się u Was znajdą właśnie w tym rozdaniu. Teraz może Wam pokażę produkty z Tołpy oraz Palmersa. Jeśli chodzi o Tołpę, może zacznę od Tołpy. Tutaj Tołpa robiła warsztaty takie tematyczne właśnie o pielęgnacji i pokażę Wam, co dostałam od właśnie Tołpy. Między innymi tutaj jest taka maseczka peeling do rąk w próbce. Mały taki fajny krem do rąk odżywczy kokon z czarną różą. Peeling, nie peeling. Płyn micelarny. Nigdy nie miałam z Tołpy żadnego płynu micelarnego, więc jestem ciekawa, jak on się sprawdzi. Do mycia twarzy i oczu. I tu jest napisane w ogóle, że to jest laureat 2012 roku In Style Best Beauty Buys, czyli jakiś produkt roku 2012, wybrany przez konsumentki, więc może być fajny. I z Tołpy dostałyśmy nowość. To jest krem BB. Krem BB upiększający, przyjazny dla skóry wrażliwej i tak dalej, na dzień i jest lekki podobno. Dam Wam link do testu na żywo jednej dziewczyny, Agnieszki, która właśnie robiła test tego produktu i ona kompletnie się z nim nie polubiła. No, okropnie wyglądał ogólnie na tym filmiku, u niej na twarzy, także nie dziwię się. Natomiast jak ja go użyłam pierwszy raz, on mi się wydaje, że on się fajnie może sprawdzić na lato. Jeśli chodzi o ten kolor, przynajmniej dla mnie jest w miarę ok, nie jest to jakiś zły kolor, natomiast to jest w ogóle coś takiego jak na przykład Estée Lauder, ten krem taki Daywear, biały z tymi granulkami właśnie podkładu. On ma kolor taki szarawy, nie wiem, czy to będziecie widziały. Ja mogę Wam test zrobić, jak będziecie chciały. I rozsmarowuje się i tworzy się taki delikatny podkład z niego. Natomiast on ma ładny zapach, taki kwiatowy, ale przebija się coś takiego okropnie brzydkiego.
Nie wiem, czy ja taki jakby zjełczały, zgniły czy coś, ale Agnieszka miała to samo uczucie, tak samo mówiła, że on śmierdzi i jeszcze pod tym filmikiem dziewczyny w komentarzach też pisały, że właśnie wali. Okropnie, coś w nim jest takiego jakby zepsutego, nie wiem, a to jest nówka sztuka, także nie jest to popsuty produkt, ale okropnie śmierdzi i ten zapach właśnie, ten przebijający się, śmierdzący smród <laughs> zostaje na twarzy przez dłuższy czas. Ja po prostu nie dałam rady, ja musiałam go zmyć. Nie wiem, czy ja dam radę w ogóle go używać, nosić. On u mnie nawet całkiem nieźle wygląda, muszę Wam powiedzieć. To jest bardziej taki krem, który wyrównuje odrobinkę może koloryt, który może nie wyrównuje koloryt, który przyciemnia troszeczkę skórę, nadaje taki właśnie opalony efekt. Coś takiego. Krycia tu nie ma żadnego, nic kompletnie, ale śmierdzi. No, śmierdzi paskudnie, więc no nie wiem, co w nim jest takiego, ale strasznie śmierdzący. Nie wiem, czy ja dam radę w ogóle go <laughs> używać, ale zobaczymy jeszcze. Na razie to tak. I teraz mam z Palmersa tutaj kilka produktów. Jeśli chodzi o Palmers, dostałam takie mini produkty. Powiem Wam, że ja z tej firmy nigdy, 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 nigdy w życiu nic nie miałam. Wiem, że dziewczyny dostały, kilka właśnie vlogerek dostało jakieś tam do testów różne rzeczy właśnie z Palmersa i do mnie się nie odezwali, także ja od nich nic nigdy nie dostałam. Również nigdy nic nie kupowałam, jakoś mnie nie ciągnęło do tej firmy. Więc w sumie nawet cieszę się, że mogę go wypróbować. Zobaczymy, jak się sprawdzi. To jest taka mała próbka balsamu po prostu do ciała. Pachnie oczywiście kakałem. A tu mam coś fajnego. To jest bronzer, tylko że w takiej malutkiej próbeczce. To jest akurat 50 ml i może to na, nie wiem, na stopy na przykład będę nakładać, czy gdzieś tutaj na dekolt, na ramiona może mi się sprawdzi, chociaż to jest bronzer, to jest, nie bronzer, przepraszam, samoopalacz, produkt taki brązujący właśnie. I no zobaczymy. Ciekawa jestem, jaką to opaleniznę będzie dawało, ale no to takie malutkie opakowanie to na całe ciało może na raz by mi starczyło. No, więc może na stopę jakoś sobie nałożę, zobaczę. Ale jeśli chodzi o mnie, to chyba raczej nie będę kupować. A w ramach takich vlogerskich testów, tak, dostałam do przetestowania krem do biustu. Znaczy sama sobie go wybrałam, bo tam było można wybrać różne rzeczy. Ale ja akurat chciałam ten do biustu. Zobaczymy, jak on ujędrni mój biust. Na pewno nie powiększy go, ale mam nadzieję, że ujędrni, że skóra będzie przede wszystkim miła w dotyku, gładka i tak dalej. Jeszcze go nie używałam. Zobaczymy, ja Wam szczerze, oczywiście szczerą opinię dam. Nie boję się szczerej opinii wydawać, także możecie być spokojne, jeżeli chodzi o to. No, nie wiem, na razie nie używałam.
Także za jakiś czas filmik się pojawi właśnie z tym produktem. Z Eveline oprócz kosmetyków do makijażu wybrałam sobie jeszcze parę produktów do ciała. Między innymi w ogóle do makijażu to jest takie serum jakby powiększające usta, coś takiego, serum z hialuronowym żelem. Tak wygląda. Raz, tylko jeden, jedyny raz użyłam tego na wargi i powiem Wam, że to troszeczkę mrowi, ale w życiu to nie da Wam efektu takich <laughs> powiększonych ust, jak tutaj jest na opakowaniu. Oczywiście ja się z tym liczyłam, wiadomo, ale coś tam może działać, ponieważ tak jak mówię, jest taki chłodzący, taki troszeczkę pieczący, no po prostu działa, mikrokrążenie wyzwala w ustach, przyspiesza mikrokrążenie, także coś tam na pewno powiększa te wargi, bardziej takie czerwone, może pełniejsze się robią, także zobaczymy. Jeszcze, tak jak mówię, tylko raz użyłam. I tu mam takie coś fajnego, to jest peeling do ciała, pięknie pachnący, z trawą cytrynową. Właśnie o zapachu takim orzeźwiającym, takim cytrynowym trochę. Super, super, na pewno się fajnie sprawdzi. Mój peeling do ciała, który teraz używam, jest w łazience, już Wam nie chcę przynosić, ale już mi się kończy, także fajnie będę miała następny. I z Gliskura, kurczę, wiecie co, ja pójdę do łazienki, przyniosę, bo ja dużo kosmetyków już w tej chwili używam i zostały właśnie w łazience, więc poczekajcie. I teraz, moi drodzy, zapraszam Was na rozdanie. Mam do rozdania dla Was dwie maskary, te najnowsze, czyli wersja Sculpt fioletowa. I tak jak mówię, dwie osoby będą mogły wygrać po jednej właśnie tej maskarze.